Witam, nazywam się Katarzyna Dumezel i tak w skrócie powiem Wam na temat neurografiki, z którą miałam przyjemność zrobić u Iwony Barańskiej. Też również Wam serdecznie polecam. Miałam 3 sesje, moje algorytmy. Powiem Wam, że to jest bardzo ciekawy temat. Nie znałam wcześniej, Iwona bardzo dobrze wytłumaczyła, pokazała narzędzia, przedstawiła, zaopiekowała się mną naprawdę na najlepszym poziomie. Wiem, że zawsze mogę na nią liczyć, wesprze mnie, napisze, od razu opowiada, pyta się, jak się czuję. Czułam się bardzo dobrze z tym, od razu feedback dałam jej, ona mnie się pytała, dlatego mówię Wam, super, jesteście w rękach, jak nie wiecie, co to jest, ona Wam wytłumaczy. To jest coś dla siebie, coś do przerobienia, jak się ma, pójście do przodu, odprowadzenie blokad, no wszystko inne. I łączy również, mówię Wam, inne rzeczy, które ona też robi, między innymi hipnoterapię, czy jak to się to nazywa, teraz nie chcę źle powiedzieć, ale i EFT, ale Iwona Wam wszystko wytłumaczy. Ja czułam się bardzo dobrze, czuję się nadal bardzo dobrze, jestem zadowolona, wdzięczna i mam narzędzia, z którymi mogę również dobrze sama pracować. Jak nie wiem, zawsze Iwona służy pomocą. Pozdrawiam!